Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj spędzimy sobie razem wspólnie jeden dzień. Taki mój jeden dzień szkolny, gdzie ja postaram Wam się pokazać wszystko od A do Z, tak jak wygląda, nie gdzieś tam upiększone. Nie ukrywam, że jak nagrywam takie te vlogi dłuższe, to na przykład te takie nudniejsze ala kawałki wycinam, albo wiecie, staram się robić coś takiego wow, mega, żeby Wam pokazać, a dzisiaj jednak będzie to taki mój zwykły basic dzień, bez niczego. Ja już jestem wyszykowana do szkoły. Dzisiaj w ogóle też się ogarnęłam, że jest dzień Wagarowicza, a o tym w ogóle totalnie zapomniałam, nic nawet, wiecie. Ale do tej szkoły idę, więc nie wiem, czy w sumie tak powinnam, czy nie, zobaczymy. No i tyle. Zapraszam Was wspólnie do spędzenia dnia. Pokażę Wam jeszcze, jak się dzisiaj ubrałam, więc mamy tak typowo szkolnie, słuchajcie, całe to jest z Zary, gdyby ktoś pytał, ubiorę się do tego kozaczki. Ogólnie była ostatnio bardzo ładna pogoda na trencz, więc nie wiem, czy dzisiaj też bym się nie skusiła, ale obawiam się, że chyba jeszcze aż takich y, przypływów ciepła my nie mamy. Realia tak naprawdę to jest na przykład teraz, kiedy trzeci raz, słuchajcie, wstawiam już ten sam film, bo YouTube co chwilę wyłapywał mi jakieś prawa autorskie na zasadzie, że muzyki i przez to na przykład na takich filmach w ogóle nie można wyświetlać reklam, bądź zarabiać z tych reklam. I yy, no mówię, przesyłam ten film dzisiaj rano o szóstej trzydzieści, teraz się przesłał i znowu mi się właśnie wyświetliło, że jest nieodpowiedni. I teraz jest godzina ósma zero osiem i ja za dziesięć minut wychodzę z domu i znowu robię to samo, więc no to są takie małe chociażby tutaj kulisy tego, jak czasami może być to upierdliwe. A ja sobie tutaj ładnie siedzę i postaram się zrobić co w mojej mocy. Jest ładna pogoda i lecimy do szkółki. Witamy w szkolnej świetlicy. Muszę teraz czekać godzinkę na W F, ale przy okazji spróbuję coś zmontować z tym filmem. Dzisiaj nagrywam mój realistyczny dzień w szkole. Będę nagrywać.
Na historii z tyłu?
Aha, na historii może ja to mogę ten... Ale dostałam pięć, a ty dostałeś coś w końcu? pięć minut. <laughs> Skakałyśmy przez skrzynię.
Jeszcze mamy godzinę do wytrzymania w tym cyrku, także skończyliśmy teraz lekcję, musimy czekać godzinę, a dodatkowe hiszpańskie idziemy sobie porobić foty. Dorwałam jeszcze szybko matcha i lecimy z powrotem do szkoły.
Eh, si estudias mucho, aprobarás tus exámenes.
Chyba mnie średnio widać, ale Dzień Wagarowicza uznaję już oficjalnie zakończony. Jest teraz szesnasta jedenaście. Lecę na pociąg i z pociągu od razu też mam matmę, więc muszę się pośpieszyć, a teraz lecimy na dworzec. Pociąg jest opóźniony o pół godziny, także great. To są właśnie moje realia. Padam z nóg, jest teraz godzina osiemnasta czterdzieści. Ja dopiero zdążyłam przyjechać do domu. E, nic jeszcze nie jadłam, w ogóle wiecie, ten pociąg opóźniony, on był ogółem o pół godziny, więc tak jak ja miałam planowo zaplanowane, że ja te pół godziny właśnie zdążę mieć przerwę, przyjadę do domu, coś zjem się, przebiorę, to tak od razu prosto jak przyjechałam, musiałam jechać na tą matmę. Ech, jedyne o czym marzę to teraz, żeby się przebrać, żeby zjeść coś, bo to już będzie mój ostatni posiłek dzisiaj, bo jest już dziewiętnasta i robić rzeczy do szkoły. Także no jest fajnie, wtorki jednak, słuchajcie, są u mnie takie zalatane, ale teraz już będzie z górki. Jakby jutro środa, czwartek już będzie chill, ale wtorek to jest jeden wielki... No bo to wszystko przez to, że ja tak późno wracam ze szkoły. Ja ze szkoły wychodzę o szesnastej dziesięć chyba, z czego mówię od razu, mam następne zajęcia, no i stąd się tworzy taki cały wir tego, ale no teraz już czas na odpoczynek. Przyszła do mnie paczka, a więc szczerze mówiąc idealnie jak na takie miłe zwieńczenie tego dnia, bo jest już godzina dziewiętnasta dwadzieścia trzy. Ten czas ogólnie to, wiecie, ja tego totalnie nie komentuję, tym bardziej dzisiaj. A jeszcze przypominam, że mam rzeczy do szkoły, także to nie jest taka piękna sielanka, że ja sobie teraz, wiecie, coś tam odpocznę, włączę serial i tak dalej, choć pewnie i tak tak <laughs> zrobię. Tyle jeszcze muszę zrobić em, na hiszpański, bo jutro e, muszę się tam przygotować do lekcji, w ogóle wiecie. A takie paczuszki to jednak zawsze mega mi poprawiają humor, to jest takie no miłe, nawet chyba bardziej mnie cieszy niż zakupy. Tak ostatnio zauważyłam, że nie lubię nawet chodzić po galeriach, tylko tak sobie wiecie, na spokojnie pozamawiam co chcę. I słuchajcie, tym razem, no nie zamówiłam sobie nic fenomen-, fenomenalnego. Proszę bardzo, jest to, słuchajcie, tam, tam, matcha.
Zamówiłam sobie matchę, ogólnie e, zamówiłam sobie też początkowo, chyba tam nie wiem, jakiś miesiąc temu, e, takie małe opakowanie trzydzieści gram, ogólnie sprawdziło się super, więc gdyby ktoś był zainteresowany, to bardzo polecam z moja matcha tradycyjna, bo ja ogólnie też na początku nie wiedziałam, którą wybrać, bo jest chyba z cztery różne rodzaje, ale ta sprawdziła mi się naprawdę bardzo, bardzo fajnie, jest to sto gram, zobaczymy, na ile mi wytrzyma, w sensie na ile starczy, ale bardzo mogę polecić, także no mówię, takie miłe umilenie, że tak powiem, i teraz mimo tego, że zjadłam, to i tak chcę jeszcze trochę odsapnąć, bo nie wiem, mój mózg musi <laughs> tak się uspokoić, zrozumieć, że ja już jestem w domu. Nie wiem, na przykład nie rozumiem totalnie też osób, które jak skończą lekcję, od razu, wiecie, zjedzą obiad i pierwsze co siadają znowu do tych lekcji. Jak na moje to jest totalnie nie taki mój tryb, więc ewentualnie usiądę sobie może tam na kanapie, wezmę iPada i coś tam porobię, wiecie, takie tam pierdółki. I to tyle. Kolejne, ale też strasznie prawdziwe reality mojego dnia, że jest godzina dwudziesta czterdzieści jeden. Rozumiecie, to jest prawie dwudziesta pierwsza, a ja nie zrobiłam nic. Leżę dosłownie tutaj na kanapie, e, co chwilę sobie oglądałam, a to jakieś TikToki, a to coś na Instagramie, e, no dosłownie nic. Albo to musiałam jeszcze napisać do wszystkich, jaki to ja mam dzisiaj dzień, że wróciłam tak późno do domu i teraz chyba idę się kąpać, bo już za długo chodzę w tych ciuchach, muszę się ubrać w piżamkę i będę sobie po prostu czytać notatki na hiszpański, ale to jest to, to, to są właśnie tak, jak wyglądają moje popołudnia, że to nie wygląda tak pięknie. Ja na przykład jestem strasznie przeciwko temu, jak na przykład zauważyłam teraz na TikToku są takie mega popularne, takie coś tam trendy, ile godzin uczyłem się w tygodniu i na przykład, nie wiem, jest, że poniedziałek uczyłem się dziewięć, później wtorek sześć, środa dziesięć i wiecie, są tak horrendalne liczby dla mnie, że jakby no ludzie, wszystko fajnie, nauka nauką, ale jakby jeszcze trzeba mieć życie. W sensie ja rozumiem naprawdę temat rzeka, ale no ogólnie taki przesyt jak dla mnie to już gdzieś tam jest niekoniecznie zdrowy. Tym bardziej jak są takie filmy, bo wiecie, na przykład ja sobie nawet czasami jak to obejrzę, mówię, kurde, jakby szacun, no ale z drugiej strony też po co? I nie czuję się jakoś, nie wiem, od razu gorsza czy coś, że nie wiem, bo, bo ci ludzie się na przykład więcej uczą, ale sam fakt, że mm, w ogóle ktoś tak funkcjonuje na co dzień, bo ja na przykład mogłabym, ale na pewno nie uciągnęłabym tego na jakiś tam dłuższy, powiedzmy, czas.
Wybieram się właśnie do snu, jest teraz godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt, więc dość późna pora jak na mnie. Zawsze chodzę, tak staram się o dwudziestej trzeciej, no ale wiecie, różnie to wygląda. Udało mi się tam wszystkiego pouczyć, e, choć i tak nie jestem zbytnio fanką takiej nauki na wieczór. Wolę sobie tam na przykład jutro rano wstać i gdzieś przy śniadaniu coś powtarzać, ale no to wiecie. E, I chciałabym Wam bardzo podziękować za miło wspólnie, mam nadzieję, że spędzony dzień. Nigdy w ogóle się też nie skupiałam tak na nagrywaniu stricte jednego dnia, bo zawsze gdzieś to tam było, wiecie, łączone, tu tam z paru, tydzień, coś tego. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i widzimy się już w następnym filmie, także buziaki, dobranoc.